Cześć, witam wszystkim w kolejnym wideo poradniku, jak stworzyć własne google. No to zaczynamy. Wchodzimy na stronę, link będzie za, w opisie. Skiny Serach. Jest to strona, w której możemy zrobić własne google. Tutaj wybieramy szablon. Ja na przykład wybiorę Matrix, prawda? Tylko najpierw, o tak będzie wyglądało. Tylko najpierw wpisujemy name. Czyli ja na przykład wpiszę y, jak y, google by ziomal Daniel dwa zero dziewięć osiem i, ty, i klikam Enter. I zobaczcie. Taki jest efekt. I y, link będzie w opisie do tej strony. Jeżeli podoba Ci się ten wideoporadnik, to daj y, ocenę pięć. To jest koniec mojego filmu. Do widzenia!